I następnym przeciwnikiem, jaki na nas czeka, są Zjednoczeni Odkrywcy. Jaka była ich moc specjalna? Wylosuj i wtasuj do twojej talii dwie, dwa wyjątkowe skarby. Dobra. Miejmy nadzieję, że większość tych wyjątkowych skarbów to będzie dobieranie kart, żeby mój przeciwnik jak najszybciej z owych kart się wypłukał. Y, oczywiście tutaj standardowo, jak poprzednio, nie pamiętam, co moi przeciwnicy mieli w talii. Co to w ogóle jest? No jest... Dobra, nie wnikam, co to jest.
Nikt nie umknie przed moim gniewem.
Dobra, myślę, że ręka na początku jest całkiem dobra. Bo mamy proroka zagłady, który zablokuje pierwsze tury. O, teraz jest inna kombinacja. Nie trzydzieści na trzydzieści, tylko dwadzieścia na czterdzieści. W praktyce w sumie wychodzi na jedno. Okej. Mhm. Aha, czyli to jest ten boss, który używał tak dużo tych różnych śmiesznych y, zadań.
Razem. Oto sprawiedliwość.
Dobra, to niech będzie prorok zagłady. Jestem ciekaw, co on za skarby wtasowuje. Aha. W ogóle tutaj jest czterech odkrywców, tutaj na mocy specjalnej pięć łapek. W końcu ilu ich jest? Dobra, wyrocznia światło ciemnych się przyda. Jest intryga, trzęsi przycha, tylko że w sumie nie wiem, czy używanie tych wyroczni to jest dobry pomysł w momencie, w którym mój przeciwnik ma w talii bardzo dużo y, mocnych, wtasowanych skarbów. I tak naprawdę ja, używając wyroczni, tylko zwiększam szansę, że on nowe skarby dobierze. Dobra, quest wykonany. I kolejne dwa.
Oto sprawiedliwość.
Dobra, zróbmy tak. <laughs> Kolejne skarby. W sumie mu się karty przez to nie skończą, że on przecież te skarby co turę będzie wtasowywał. W sumie teraz mi to do głowy przyszło. W sumie tak patrzę na moje punkty życia i chyba powinienem zacząć się o nie niepokoić. Teraz tak po krótkim zastanowieniu.
O! Buffa mi dał. Co on przyzwał? jeden na jeden, a jeden na cztery. Dobra, i powstał smok. W ten oto sposób. Mamy smoka po jego stronie. Z tym, że teraz my możemy się bardzo łatwo z nim rozprawić. Właściwie niekoniecznie ze smokiem, ale możemy trochę tutaj sytuację na stole sobie opanować, bo możemy zrobić tak.
Podoba ci się mój wynalazek.
N'zoth by się ogólnie przydał, tak by the way. Póki co nadal żadnego skarbu nie mieliśmy okazji oglądać.
Oczywiście, że to właściwa droga.
Okazuje się, że połowa y, kart mojego przeciwnika to jest, y, są zaklęcia, to są y, questy. Okej, dobra, to na szczęście mogę cofnąć, więc to nie jest y, dla mnie problem. Więc oczywiście to cofniemy. Jeszcze sobie dobierzmy dwie karty. Thaurissan jest ok. Wachlarz ostrzy też się może za chwilę przydać.
Oto sprawiedliwość.
Dobra, i lecimy w końcu na face. Pierwsze punkty obrażeń, które mogę ja zadać, a nie mój przeciwnik sam sobie. I kolejne skarby.
Daj mi jakieś zadanie.
Mam nadzieję, że tylko, że w tych skarbach nie ma czegoś na zasadzie... Co to było? Serio? Ginę. Naprawdę. Uwielbiam coś takiego, gdzie idzie mi dobrze, mam w zasadzie już zwycięstwo w kieszeni, po czym dzieje się coś takiego. Nie no, to powiem wam, było trochę średnie, bo nawet... Nawet nie wiem, jak to mam skomentować, bo to nawet nie była moja wina, bo jak mogłem przeciwko temu zapobiec? Powiem wam, że mnie ta pierwsza mm, próba przejścia tego bossa zdemotywowała, a bardziej to, w jaki sposób to się zakończyło. Dobra, no ale nie ma co się poddawać. W końcu się uda. Za którymś razem. Dziesiątym, dwudziestym.
Nic nie umknie przed moim gniewem.
Chociaż już teraz mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o te skrzydło, to yy, idzie mi zdecydowanie gorzej niż na pierwszym.
Ale na pewno zwiastuje kłopoty.
No w sumie poziom trudności powinien rosnąć, więc nie powinno mnie to dziwić z drugiej strony. Brakuje mi Proroka Zagłady. Nie ukrywam, że jest to jedna karta, którą na początku chciałbym mieć.
Oto sprawiedliwość!
Kurczę, ten sekret też jest słaby. O, dopiero teraz go użył.
Oczywiście, że to właściwa droga. Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Oto sprawiedliwość!
Kurczę, nie chcę, żeby tego questa wykonał. Dlatego tak głupio się traduje.
Czekam na rozkazy.
Dobra, znowu robię coś, czego za chwilę pewno pożałuję. A może nie? Nie, bo teraz mam tak. Piąta tura Ankia, szósta tura obrońca grobowca, Umbra, obrońca grobowca plus kostka i mam cały stół dobrych stworów. A to w sumie nie jest źle. A raczej dwie tury powinienem przeżyć.
Przestrzegaj zasad!
Mhm. O, to jest słaby skarb, więc ten skarb niech tam sobie w jego, ta w jego talii się turla. No dobra, jeżeli przeżyję tą turę, to raczej powinniśmy już być w dobrej sytuacji, tylko właśnie boję się bardzo tego, co zamienia wszystko w murloki jeden na jeden. I dobrze, że się traduje. To tak naprawdę mi tylko pomaga, nie przeszkadza. Dobra, i robimy to, o czym mówiłem, czyli wchodzi Umbra, obrońca grobowca i sześcian. No okej, miejmy nadzieję, że nie zamieni mi wszystkiego w owce. Nie w owce, tylko w murloki, sorry. Okej.
Fiolka Nekrium, ok, następna bardzo dobra karta, dzięki niej możemy zrobić w ten sposób. Przyzwać kolejne cztery taunty. Wybierzmy sobie oczywiście jeszcze kartę, bo czemu nie? <laughs> Jakby co kolejny sześcian. Idealnie. Sporo tauntów nas będzie czekać w tej walce. Poszukiwacz przygód.
Oczywiście, że to właściwa droga.
A to jest niefajne, bo mi zniszczy kostkę. Przynajmniej dwa taunty powstały. Dobra, w tej turze zdecydowanie mój przeciwnik dostaje gorsze skarby. Co jest z kolei dla mnie lepsze. Bo mnie w jednej turze nagle z tyłka nie zabije. Eee, dobra, to zabijamy. Oczywiście, bo na co tutaj czekać?
Pośpiech wszystko psuje.
To oczywiście też. No i co? I kolejna kostka, która mi zapewni dwóch kolejnych tauntów z odrodzeniem. Dobra, teraz raczej Murlokiem w jednej turze mnie nie zabije, bo cały czas udaje mi się trzymać się na pełnych punktach życia. Więc myślę, nie jest źle. A jak tam w ogóle jego quest? cztery na sześć. No niestety, musieliśmy się z Umbrą pożegnać. Trudno, damy sobie radę bez niego. To nie była jakaś kluczowa karta, na której mi jakoś bardzo zależało, żeby została po mojej stronie.
Nie mam czasu.
No na przykład taka Sylwanas się może przydać. Dobra, zróbmy tak.
E, to wielbłąd? Tak myślałem, że nam to pomoże. I miałem rację!
Jestem ciekaw, co on dostał. Okej. Dobra, to robimy tak. Po pierwsze, niszczymy to, co mi się nie przyda.
Oto sprawiedliwość!
Po drugie, zniszczymy to.
I zrobimy tak. I wielbłąd dla mnie. Skoro on może mieć skarby Zuldum, to czemu ja nie? Okazuje się, że połowa talii jego to już są skarby. A, no dobra. To nie jest dla mnie problem. Ważne, że teraz tego użył niż później. Później mogło być zdecydowanie gorzej, jakby mi na przykład wyska- wyskoczył ze starym mętnookim, a oprócz tego nagle całym stołem murloków. O, intryga trzęsi brzucha, idealnie. I mamy pana wielbłąda. No okej, dobra. To zabijamy. Przyzwijmy sobie N'zotha. W takiej dziwnej kolejności, ale to głównie dlatego, żebym mógł od razu wtasować trzech kolejnych do mojej talii.
Gotowe.
Intryga trzęsi brzucha na razie przyzywa, na razie dobiera, dos-, daje mi tylko jednego, więc na razie nie chciałbym jej używać. Zdecydowanie trochę za wcześnie. Aha. Okej, to nie jest problem. Z tego co już wiemy, mój przeciwnik nie ma jakichś dużych stworów w talii, więc tego się akurat nie obawiam. Dobra, na szczęście te skarby nie są jakieś super mocne, więc tu też jest w miarę spoko. O dziwo jest drugi n'zoth. Tutaj muszę przyznać, że mnie Bóg R N G zaskoczył. Dobra, to oczywiście zniszczymy, bo to jest w tym momencie najbardziej niewygodnym przeciwnikiem.
Sprawiedliwość!
No, oczywiście to nie zadziałało, bo nic nie zjadła ta kostka. No dobra, jakby co, N'zotha kolejnego mamy, więc nie powinno być problemu. Kolejne za-, kolejne zadanie. Okej, to się może źle skończyć dla mnie. Aha. O! Feugen. No to ciekawe.
Dobra, to kolejny n'zoth w takim razie. Kurczę, te skarby mi rozwalają. Dobra, wiem, że na pewno ta walka nie pójdzie do fatygi. Tutaj na pewno nie będzie gra o fatygę, bo no, widzimy, co mój przeciwnik ma na stole. Tak, w bardzo dziwny sposób używa szarańcza. Już po raz kolejny. A tego nadal nie ma skończonego. Coś czuję, że raczej nie zobaczymy. Jak to się nazywa? Galvadona.
Oto sprawiedliwość!
Dobra, lecimy na face. Wiemy, że ta walka nie będzie się opierać o fatygę, więc jak najszybciej chcę go zniszczyć. Zobaczmy, co on tam w dłoni posiada. Dobra, nie ma żadnych stronników, więc po prostu tego smoka cofniemy. No i dobra, szesnaście punktów życia do zbicia. Myślę, że to nie powinien być jakiś duży problem. Myślę, że jeżeli n'zoth teraz przeżyje, a miejmy nadzieję, że przeżyje, to w kolejnej turze wtasowuję go do talii. Bo jednak już jesteśmy tak naprawdę pod koniec tego pojedynku, chciałbym to szybko zakończyć. I znowu broń. W sumie to dobrze, że dostaje samą broń, bo dzięki temu się obija sam jeszcze dodatkowo. Okej, dobra. Na face. Zróbmy tak.
Oto sprawiedliwość!
No i dobra, może to był błąd, że nie wystawiłem proroków zagłady, ale chwilę jeszcze poczekamy. Kur, o nie, no. Really. No i więcej punktów życia dla niego tak naprawdę w tym momencie. I teraz będzie problem, jak nie dobiorę n'zotha. Dobra, na szczęście jest. Ale już miałem chwilę grozy. Żeby tylko nie miał jak się wyleczyć po raz kolejny. Dobra, to nie jest leczenie. A Galvadon się zdecydowanie w tej walce nie pojawi.
Dobra, mamy to w końcu. Czyli tak, jeżeli chodzi o Galvadona, to nie będziemy mieli okazji go oglądać. I na szczęście zjednoczeni odkrywcy zostali pokonani, chociaż nie ukrywam, że tak naprawdę wy tego nie widzicie, bo zrobił tutaj pewne cięcia w tych bezsensownych poszczególnych pojedynkach. To jesteśmy tu już ponad godzinę.